A mówiłem wam o tym dlatego, mówiłem wam o tym dlatego, że im bardziej ci na czymś zależy, tym większego trupa musisz wyciągnąć z szafy. Ludzie uwielbiają kibicować antybohaterom. Serdecznie dziękuję. Kojarzycie? Taki trik, taki zabieg narracyjny w Netflixie i nie tylko. On nazywa się Cold Open i trochę więcej opowiem o nim na koniec mojej prezentacji, ale w ogóle w trakcie całego tego wystąpienia poznacie przynajmniej trzy takie skuteczne schematy narracyjne zaczerpnięte wprost od najlepszych scenarzystów tego świata. To będą uniwersalne schematy, więc bez problemu zastosujecie je w budowaniu historii o swojej marce, o swoich produktach, czy nawet w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej. Ale po kolei. O sobie powiem tylko tyle. Tyle, że w zeszłym roku debiutowałem na tej scenie i z uwagi na to, że to był debiut, tak bardzo, bardzo zależało mi, żeby dobrze wypaść, że tuż przed wejściem na scenę zarzuciłem jakąś randomową marynarkę. Mam ją do dziś, więc jeśli ktoś zgubił, to ja chętnie oddam. Problem z tą marynarką polega na tym, że ona bardzo szybko okazała się być wełnianą marynarką, bez podszewki i krótko mówiąc, po trzech minutach byłem tak zgrzany, jakby ktoś zatrzasnął mnie w saunie bez takiego czerwonego guzika S O S. To przegrzanie sprawiło, że jeszcze bardziej pogłębił się mój brak talentu do zapamiętywania tytułów, nazwisk, nazw, więc o pewnych rzeczach będę dzisiaj mówił na okrętkę. Nie zdziwcie się. Ale jednego nazwiska z pewnością nie mogę zapomnieć, to Roger Bannister. Roger Bannister to była osoba, która w swoim życiu zgrzała się równie mocno jak ja wtedy, podczas debiutu tutaj. Roger Bannister to był pierwszy człowiek na Ziemi, który przebiegł jedną milę w czasie poniżej czterech minut. Mam nawet archiwalne nagranie. Był szóstego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. Ten rekord Bannistera bardzo szybko obiegł cały świat, trafił na czołówki gazet. Bannister został sportowcem roku i zaczął inspirować innych. Wyobraźcie sobie, że komentator sportowy B B C, który relacjonował ten wielki wyczyn Bannistera, stworzył Księgę Rekordów Guinnessa.
Też byłem w szoku, że Księgi Rekordów Guinnessa nie stworzył Guinness, tylko jakiś Chuck Norris, ale takie są fakty. Chuck Norris z bratem bliźniakiem tworzą Księgę Rekordów Guinnessa. Tak ważny był wtedy wyczyn i rekord Bannistera. No i pozostaje pytanie, jak on tego dokonał? Wyobraźcie sobie, że był pierwszym człowiekiem w dziejach ludzkości, który na dwa tygodnie przed zawodami wyjechał w góry. Odpuścił, wrzucił na luz. I to wystarczyło. Mam na to nawet dwa wykresy. Wykresy stworzył taki naukowiec, on ma dwuczłonowe nazwisko i jest taka mała kreseczka między tymi dwoma nazwiskami. Jak ktoś bardzo chce poznać te nazwiska, to chętnie podzielę się tuż po prezentacji, ale nie nazwiska są najważniejsze. Z tego wykresu musicie zapamiętać, że jeżeli coś robicie, to do pewnego momentu wasza ekscytacja, wasze chcenie sprawia, że wasza efektywność rośnie. Ale jeżeli przesadzicie, przekroczycie tę granicę i chcecie bardzo, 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 no to przed wami tylko porażka. I jest też drugi wykres, bo jeżeli zadanie jest proste, a wy bardzo, bardzo chcecie, to być może uda wam się dojść do celu. Ale jeżeli jest trudne, no to czarna dziura, tam lodowa góra czy coś. Tak po prostu jest i nie ma co z tym dyskutować. Lorem ipsum, lorem ipsum, lorem ipsum. Na tym slajdzie będę wam dzisiaj wrzucał takie trzy główne hasła, z którymi chciałbym was zostawić po tej prezentacji. Pierwsze z tych haseł brzmi: wrzuć na luz. Ale z osobami, które bardzo, bardzo chcą, jest jeszcze jeden problem. One wyglądają tak. Albo tak. Z pewnością lepiej znacie nazwisko tego aktora, ale przypatrzcie się. Te świecące się oczka, te infantylne gesty, te przepocone pachy. Albo ten. Kerry, Curry czy Car, how care. Każdego śmieszy ta scena, tylko mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że my też tak wyglądamy, jak bardzo, bardzo chcemy. Mam też dobrą reklamę.
Mamo, nie jesteśmy gotowi na majówkę.
Na szczęście mamy Shopee.
Włączyłem tylko fragment i tak wiem, że będziecie nucić cały dzień.
Od razu widać, że im tak bardzo, bardzo zależało, żeby zrobić wspaniałą reklamę. Co więcej, my nadal o tej reklamie pamiętamy, tylko że ich już nie ma. Dlaczego? Otóż dlatego, że skuteczny storytelling buduje się inaczej. Królowie narracji robią to inaczej. Zobaczcie na tę kobietę. To jest kobieta, która jako jedyna na ziemi bardzo, bardzo nie chciała być królową. Być może dlatego, że nią była. Albo ci. Nie chcieli być włóczęgami, więc zostali złodziejami. Bardzo, bardzo nie chcieli być złodziejami, więc zostali gangsterami. Bardzo, bardzo nie chcieli być gangsterami, więc poszli do biznesu, ale bardzo, bardzo nie chcieli być biznesmenami, więc poszli do polityki. A teraz czekamy na kolejny sezon, ponoć ma być. Albo to. Nikt nie chciał być w tamtym miejscu, w ich skórze, w takiej sytuacji, ale wszyscy na świecie powtarzają fenomenalną historię Czarnobyla. Tak powinniśmy wyglądać, gdy dostajemy jakieś zadanie. Tkliwi nihiliści opanowujący pozycję dystansu, jak się nazywa taki jeden profil na Facebooku. To jest mistrzyni gry w szachy. No wiecie, ona może nawet bardzo, bardzo chciała, ale chlała, więc to tak jakby nie chciała. To jest Sukcesja, to jest Moda na sukces. Warto tych dwóch seriali nie mylić ze sobą i wytłumaczę wam dlaczego. Moda na sukces to jest taki serial, gdzie bohaterowie mają pragnienia i dążą do tych pragnień według wartości, w jakie wierzą. Przy Sukcesji jest bardzo podobnie, z drobnymi różnicami. Tutaj antybohaterowie mają pragnienia, ale dążą do nich, łamiąc wartości, bo w żadne wartości nie wierzą. Jesteśmy w takiej, w takim momencie, że mamy dość cukierkowych postaci, które zachowują się bardzo schematycznie. Ciągną nas antybohaterowie, czyli protagoniści, osoby, które ciągle są szargane emocjami, osoby, które zmieniają zdanie, osoby, które jak zbliżają się do sukcesu, to podejmują jakąś irracjonalną decyzję i znowu lecą na dno. Zło nas po prostu kręci. I to zło ma różne oblicza. Korupcja, tam jakieś o, posty sponsorowane wrzuciłem na listę. Każda branża ma jakieś swoje zło, ale to popkultura sprawia, że my jako widzowie, jako klienci, jako odbiorcy po prostu ciągniemy do tego zła. I dlatego W tym roku na gali Oscarów pani Barbie kontra Oppenheimer, siedem do jednego dla Oppenheimera. I muszę dodać, że Barbie akurat za muzę. W wolnych chwilach, wieczorami, w weekendy oglądamy mroczne filmy, czytamy kryminały i jest fajnie. A potem siadamy do biurka jako marketerzy i patrząc na swój genialny produkt i genialną usługę, zaczynamy strasznie cukrować. Cukrujemy, cukrzymy, pieprzymy głupoty. A nasi odbiorcy to widzą. Badania z zeszłego miesiąca pokazują, że siedemdziesiąt cztery procent odbiorców polskich reklam uważa, że są to treści zbyt wyidealizowane. Co drugi z nas mówi wprost: ja chcę reklamy bardziej autentycznej i wiarygodnej. I jest jeszcze trzecia liczba, akurat ta liczba zrobiła na mnie największe wrażenie. Wyobraźcie sobie, że co drugi z nas wprost przyznaje, że polskie reklamy wpędzają nas w kompleksy, zaniżają naszą samoocenę. Gdzieś tam pod skórą rodzą się w nas problemy natury psychologicznej. Tak nas wszystkich pięknie szkolono, że reklama ma budować światy, do których klienci będą aspirować. Tylko doszliśmy do takiej granicy, że powinniśmy się zastanawiać, czy przypadkiem nie za bardzo podkręcamy tę śrubę. I doskonale wie o tym pokolenie młodych reżyserów. Tu Mac, Mac Adamczycha, twórca popularnych teledysków dla polskich raperów, ale nie tylko. To jest reklama Frugo. Reklama, która rozpoczęła się od tego, że takie starcze usta przekrzykują się, a potem pojawia się bohaterka i pięknie prowadzi nas przez historię. Wcale nie ma pakszota do trzeciej sekundy, a też jest intrygująco. Mam wrażenie, że nawet bardziej. Pamiętajcie o tym, że od dwa tysiące dwudziestu czterech lat w naszej kulturze to syna marnotrawnego kochamy bardziej, a talent show kto wygrywa? No, wygrywają te osoby, które w pierwszym odcinku płaczą. Wrzuć na luz i przestań cukrować. I dochodzimy do trzeciego rozdziału mojej prezentacji. W tym rozdziale pokażę wam trzy konkretne elementy narracji, które możecie zastosować właściwie w każdym momencie. Pierwszy z tych elementów to retrospekcja. Retrospekcja to jest taka sytuacja, że jak opowiadam historię o tu i teraz, to przemycam tam fragmenty z przeszłości. I to powinno działać mniej więcej tak, wytłumaczę wam to na takim schemacie. Zawsze jest albo dobrze, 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 albo źle, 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 albo mówimy jutro, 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 albo wspominamy przeszłość. I teraz wyobraźcie sobie, że wasza firma jest w takim momencie, że jest całkiem dobrze. Nie było komornika, wszystko git.
Jak najszybciej powinniście wprowadzić do swojej narracji opowieści o tym, co było. Powinniście wrócić do momentów, kiedy wcale nie było tak kolorowo, kiedy wyszliście z jakiegoś dołka. A wtedy pojawią się kibice, którzy lajkami, subskrypcjami, pieniędzmi pociągną was na samą górę. To jest mniej więcej taki schemat narracyjny, że teraz nie, nie, wszystko git, nie, leci, dobrze, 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 jest wszystko dobrze. Ale nie zawsze tak było. Jest też futurospekcja, czyli opowiadam o tym, co jest tu i teraz, ale przemycam moje wyobrażenia, moje obawy, wizję tego, jak mogą potoczyć się moje losy. I pokażę wam to na skrajnym przykładzie. Wyobraźcie sobie, że akurat prowadzicie firmę, w której jest kiepsko. Komornik już był. To, co jak najszybciej powinniście zrobić, to do waszej narracji wprowadzić wasze czarne myśli. Tak czarne, że aż nie zmieściły mi się na jednym slajdzie. I wtedy co? Pojawiają się kibice, którzy podają wam rękę i subskrypcjami, lajkami i pieniędzmi ciągną was na samą górę, o wiele dalej niż jesteście teraz. I mam jeszcze trzeci patent. On się nazywa Cold Open. Od niego, jak pamiętacie, rozpocząłem moje wystąpienie. Cold Open jest moim ulubionym, ponieważ Cold Open pozwala wam wprowadzić do narracji jakieś wyrwane z ciągu logicznego elementy. Zapewne prowadzicie teraz jakąś kampanię, zapewne macie jakąś strategię, od lat budujecie jakąś komunikację. No właśnie Cold Open to jest ten wentyl bezpieczeństwa. Wrzucenie do wasze, do waszej narracji rzeczy wyrwanych z kontekstu. To pozwala wam wprowadzić jakieś nowe tonality, jakąś dodatkową emocję, opowiedzieć waszą historię z perspektywy na chwilę jakiegoś innego bohatera. I to odświeża komunikację, powoduje, że znowu jest rzeźko i ja znowu chcę z wami zostać na dłużej. Ta strategia najlepiej sprowadza się w takim momencie, gdy jest ani dobrze, ani źle, w sumie to nie wiadomo jak jest. To, co robicie, to trochę zamieszania wokół siebie, a wtedy pojawiają się kibice, którzy lajkami, subskrypcjami lub pieniędzmi ciągną was na sam szczyt, o wiele dalej niż jesteście teraz. Ten Cold Open wytłumaczę wam jeszcze na przykładzie Jimmy'ego, nazwiska nie pamiętam, z serialu Yellowstone. Jimmy to była taka historia, no taka była z nim historia, że on nie wiedział, kim jest. Czy jest dobrze, czy jest źle, kim on w ogóle jest i gdzie zmierza. I kumple w ramach takich uszczypliwości przywiązywali go do konia, które trzeba było ujeżdżać na rancho. On nie potrafił ujeżdżać, ale oni byli tak często i tak konsekwentnie uszczypliwi, że w końcu się skurczybyk nauczył. Pojechał na zawody i wygrał, a potem żył długo i szczęśliwie. W ogóle historia Jimmy'ego jest o tyle mocna, że ten serial miał pięć sezonów. On miał całkowicie drugoplanową rolę, ale według krytyków i widzów to jest osoba, która jest odbierana jako najsympatyczniejsza postać w całym serialu. Z jednego ważnego powodu. Jimmy oprócz dzielenia się swoimi marzeniami, dzielił się ze swoim otoczeniem również swoimi zmaganiami, wątpliwościami, problemami. I dlatego to, z czym chciałbym was dzisiaj zostawić, bo tak mówi się zazwyczaj na konferencjach, nie bójcie się marzyć. A ja wam powiem, nie bójcie się marzyć i nie bójcie się mówić o problemach, które pojawiają się w drodze do tych marzeń. A mówiłem wam o tym dlatego, że im bardziej ci na czymś zależy, tym większego trupa wyciągnij z szafy. Ludzie uwielbiają kibicować antybohaterom. Serdecznie dziękuję. Dzięki.